Podstawą graniastosłupa prostego A B C D E F jest trójkąt prostokątny A B C, w którym kąt A C B równa się dziewięćdziesiąt stopni. Stosunek długości przyprostokątnej A C tego trójkąta do długości przyprostokątnej B C tego trójkąta jest równy cztery do trzech. Punkt S jest środkiem okręgu opisanego na trójkącie A B C, a długość odcinka S C jest równa pięć. Pole ściany bocznej B E F C graniastosłupa jest równe czterdzieści osiem. Oblicz objętość tego graniastosłupa. Jak zrobić takie zadanie? Na samym początku warto byłoby sobie podpisać to, co mamy w poleceniu. Czyli wiemy, że stosunek długości przyprostokątnej A C do B C jest jak cztery do trzech. Czyli przyprostokątną A C oznaczmy jako cztery x, natomiast przyprostokątną B C jako trzy x. Zapiszmy sobie to, że A C jest dla nas równe cztery x, natomiast B C jest równe trzy x. Wiemy, że punkt S jest środkiem okręgu opisanego na trójkącie A B C. Naszkicujmy sobie to. Mamy trójkąt prostokątny. Tu mamy A, B, C. Tu jest kąt prosty i S jest w tym miejscu. Wiemy, że punkt S jest środkiem okręgu opisanego na trójkącie, a długość odcinka S C jest równa pięć. Co z tego wynika? Zobacz, tu jest ciekawa sytuacja. Jeżeli byśmy opisali okrąg na trójkącie prostokątnym, to pamiętaj, że zawsze jest taka sytuacja, że przeciwprostokątna w takim przypadku jest średnicą naszego okręgu. Co to oznacza? Oznacza to, że piątka byłaby promieniem naszego okręgu oraz A S i S B to też byłyby promienie naszego okręgu. Czyli skoro te dwa boki miałyby długość pięć, to wiemy już, że cała średnica okręgu, czyli cała przeciwprostokątna trójkąta ma długość dziesięć. Czyli możemy napisać, że A B ma długość dziesięć. A skoro tak, to czy możemy policzyć długości boków tego trójkąta? Oczywiście, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Zobacz, jeżeli napiszemy cztery x do kwadratu dodać trzy x do kwadratu równa się dziesięć do kwadratu, to wyliczymy długość x. A jak wyliczymy x, to będziemy mieć każdy bok w tym trójkącie. Czyli mamy szesnaście x kwadrat dodać dziewięć x kwadrat równa się sto. Dodajemy te x kwadrat, czyli mamy dwadzieścia pięć x kwadrat równa się sto. Podzielmy przez dwadzieścia pięć i mamy, że x kwadrat wynosi cztery.
Po spierwiastkowaniu wynika, że x jest równy dwa. Skoro tak, to bok A C jest równy osiem i zapiszmy też to tutaj, a bok B C jest równy sześć, czyli trzy razy dwa jest równy sześć. Zobacz, tu było bardzo ważne, żebyś pamiętał, że jest takie twierdzenie, że jeżeli opisujemy okrąg na trójkącie prostokątnym, to przeciwprostokątna zawsze jest średnicą okręgu. Gdybyś tego nie wiedział, to miałbyś duży problem ze zrozumieniem tego zadania. Wiemy jeszcze z polecenia, że pole ściany bocznej B E F C, czyli to jest ta ściana, pole powierzchni tej ściany bocznej jest równe czterdzieści osiem, czyli pole prostokąta B E F C jest równe czterdzieści osiem. A jak liczymy pole prostokąta? Bok razy bok. Wiemy, że bok C B ma długość sześć, czyli możemy zapisać, że czterdzieści osiem równa się sześć razy wysokość naszego graniastosłupa. Jeżeli podzielimy to równanie przez sześć, to wychodzi nam, że h równa się osiem. Naszym zadaniem było obliczenie objętości graniastosłupa. Wiemy, że objętość graniastosłupa liczymy ze wzoru pole podstawy razy wysokość, czyli brakuje nam jeszcze pola podstawy. Jak go wyliczyć? Pamiętajmy, że w podstawie jest trójkąt prostokątny. Jeżeli mamy trójkąt prostokątny w podstawie, to jego pole możemy wyliczyć ze wzoru a razy h przez dwa. I naszym a, czyli naszą podstawą, może być jedna przyprostokątna, a naszą wysokością może być druga przyprostokątna, ponieważ między nimi jest kąt prosty, więc możemy go wykorzystać. Czyli naszym a będzie osiem, natomiast naszym h będzie sześć. Czyli to są te dwa odcinki, które zamalowałam na żółto w naszym trójkącie. osiem razy sześć przez dwa, czyli to będzie, możemy sobie ósemeczkę i dwójeczkę skrócić, cztery razy sześć to będzie dwadzieścia cztery. Czyli możemy już policzyć objętość w naszym graniastosłupie, to jest pole podstawy razy wysokość, czyli dwadzieścia cztery razy osiem, a to jest równe sto dziewięćdziesiąt dwa. Więc możemy podać odpowiedź, że objętość naszego graniastosłupa jest równa sto dziewięćdziesiąt dwie jednostki sześcienne. Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę.
Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o dziesięciu błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!